Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj w takiej nietypowej postaci na starym komputerze nagrywam. Taki krótki, bo krótki odcineczek, ale będzie. Bijemy sobie wersa. Bijemy sobie wersa, jak już słyszeliście w poprzednim tym takim ala odcinku, takim prawie vlogu bym powiedział. Tam właśnie stoi komputer, nie, tam leży komputer, który się zepsuł, a tego przywróciłem jakoś do działania, no ale żeby tu włączyć nagrywanie, to bym musiał nie wiem co zrobić, chyba wyłączyć Windowsa, żeby chodziło. A więc oglądajcie, patrzcie, co tu się dzieje, co tu się robi. Bijemy sobie wersika. Bijemy wersa. No, wiecie, taki odcinek ala, takie całkowita, całkowita prowizorka. Nagrywany telefonem moim kochanym, który na szczęście się nie zepsuł. Na szczęście się nie zepsuł, jeszcze działa. Boże, żeby nie jeszcze. Musi działać, no musi działać cały czas, no nie ma innej opcji w ogóle. Myślę, że tutaj nawet jest głos trochę lepszy. Od CBK mu wyjebałem ładnego z pompki. 10K. No a więc sobie ubijemy sobie wersa. Taki króciutki, króciutki, 5-minutowy góra odcineczek. Jedną ręką muszę trzymać telefon, drugą gram sobie na komputerze. Jak widać, drugiego ekranu jednak się nie udało uruchomić. A chciałem na dwa jechać. Ale na tamtej karcie graficznej, która jest w tym komputerze, nie ma po prostu opcji takiej. Bo nie wiem, tam chyba procesor już i tak jest czerwony cały. Jest cały czerwony procesor. A więc będzie trudno, będzie trudno. Robię krótkie cięcie i wracam na koniec wersa. Albo w sumie postanowiłem, że jednak nie będę robił cięcia, jak ten odcinek już i tak jest taki krótki. Więc będziemy sobie dalej bić na spokojnie. Jezu, mi się ręka trzęsie, może zrobimy jakiś prowizoryczny stojak. Taki komputer. Czy może boksa tu? Boks oprze się? Oprze się boks. Więc bijemy sobie wersa. Bijemy, bijemy. No trochę żenujący odcinek jak dla mnie. No ale myślę, że zadowoli was przynajmniej to, że coś jest, że coś się robi. Nie wiem, czy nie nagram potem jeszcze jakiegoś odcinka, na przykład z Playa w jakąś ciekawszą grę. Ponieważ na tym komputerze po prostu no nie idzie, no sorry, no ale nie pójdzie na komputerze, który ma kurwa 8 czy 9 lat, do którego władowałem 8 giga RAMu, żeby przynajmniej jakoś chodził z tamtego <laughs> nowego kompa. Kurwa, a młody się tam drze i psa woła, no to za kretyn jebany, no po prostu no żal dupę ściska. Maciek! Maciek, zamknij się! Dobra, uciszył się trochę, więc dalej bijemy wersa.
No tak, tak go bijemy tutaj. Obu 34%, więc nie ma źle. Dokładnie, myślę, że ucieszycie się, że tak się dla was poświęcam tak w ogóle i nagrywam telefonem filmik, <laughs> żeby tylko coś nagrać, żebyście się nie nudzili. Myślę, że będzie dość ciekawy. Taka odmiana trochę od takiego klasycznego YouTube'a. No. 19%, jakby tak jeszcze Lego spadło, uuu, nikt by się nie obraził, nikt by się kompletnie nie obraził na wersika. Ja mu tu ja bym mało. Tak, tutaj jest moje stanowisko operatorskie, tak, tu resztki jedzenia, jakieś lekarstwa, moje antybiotyki, tak, bo jestem chory, boksik jest, Smogiem 80, TFV4 góra, a Wers już ma 4%, więc wracamy tutaj na ten rzut ekranu. Bijemy 1% i co spadnie? No to dobijaj ziom. No, tak średnio bym powiedział. Ale wkurwimy kogoś i zwini... A nie, to są na Magpal. Dobra, czyli nic nie biorę. No, tylko pierek i łapki bym mógł wziąć. Ale po co mi to? Sprzedam to i tak u Tuni. Napiszę im bicie. Bijcie, bijcie. Dzisiaj jest dzień non-PvP, więc trzeba się zgodzić na PvP. Dać tak zwane mieczyki. O, konkretyku. Nedi też ma ładne. No. No ale bijcie ktoś. Wracam na... Muszę go odstawić z powrotem na podstawkę X podstawkę do nagrywania Margonem. Trochę ją wyśrodkujemy. Korni bij, bij ziom, bij.
No, Kworni zaatakował. Jebniemy mu ofensywnego kryta, co? Mogłem dotyk wziąć w sumie pod tance. Więc to był zdecydowanie błąd i mogę paść przez to. Nie, no bez jaj. Nie wziąłem sobie dotyku, kurwa, GG. GG Kworni. Kto tu kurwa jest? Lujco. No, z Lujciem będziemy mieli problem. On ma dość dobre W takim razie z demo poszukamy może. Demek będzie czy nie będzie demo? Demek, demek. Uuu, no nie, 2 godziny. No, 2 godziny już może być. No jak widzicie, tu już mi się grafika wykańcza powoli. Tak, bo chyba za wielki ekran jest trochę. Wyskakują co chwilę takie czarne plamy. Na szczęście nie na Margonem, na głównym ekranie, chociaż też się zdarzają. Szukamy szybko demka. Gdzie jest demek? 2 godziny już go nie było, więc powinien być. Gdzie jest demek? Może na LK będzie. Tu nie ma. Gdzie jesteś ty kurwiu? Jest demek. Jest demek, ustawiamy na stanowisko. Prawo, kurwa, nie lewo, co ja gadam. Okej. Pyta się mnie, co tam? Promowca Destiny.
Kiedy film się pyta? Jak kiedy film? Jak przed chwilą wrzuciłem, czemu nie ma filmów? Tak, ukośnik al, ukośnik Myroer. Ogarnij kanał, bo się pyta się, kiedy film. Kiedy film się pyta. Tu mu napisałem ładnie, żeby ogarnął kanał, bo tam jest wszystko wyjaśnione, dlaczego filmów na razie nie ma. I dlaczego ich nie będzie aż do czasu, gdy naprawię mojego pięknego komputerka, który tam kurwa leży. Leży biedak i gnije. Gnije, musi chodzić ten stary rzem. 9 lat, 9 lat historii. Nie wiem, czemu z niego nie nagrywałem już, ale dopiero jak kupiłem nowy, to zacząłem nagrywać. A więc tak, tu ładnie staniesz sobie telefoniku, którym nagrywam pierwszy raz w życiu. No, nie wiem, czy to będzie hit, ale odcinek będzie, zawsze sobie coś możecie pooglądać. W sumie już ma 10 minut, miał mieć tylko 5. Miał mieć tylko 5 minut, a już ma 10, więc jest dobrze. Oho, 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 co tu się stanęło? Sienek, horror, cross. Stań w miejscu. Dobra, nie piszę już nawet tego, bo tu widzę, że już przylatują. To co za... Ten przybiegł, Kesor. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Jedno miejsce, tylko też nie piszę, bo tam z klanu dobije ktoś. Ktoś tu się wybiera. Xero MK. Xero, no, Xero na Sadoli stoi. Easy, Xero, Luizo, Nedi, Horror, Toby.
No i mamy dychę, więc bijemy sobie dema. Co to spadło? Kulki i dwa hera i zwykłe. Znaczy unikatowe. To łapiemy kulki i czekamy do 17 sekundy i kończymy już ten odcinek, bo to już i tak jest dużo. Już i tak jest dużo, że w ogóle coś nagrałem. Uruchomiłem to, o nie, przeleciała mi 17 sekunda, za bardzo się rozgadałem. PvP. Gdzie on jest? To jest seker. Coś złapałem jakiś shit. Nie chciałem shit łapać. Bijemy sobie sekela. Łomu wyjebałem ładne hity tu. CK. O, mi CBK szczelił kutas. O nie, i zaś mi CBK strzelił, OR mi ominął. Czy CK mi dwa razy. No dotyk tu, dotyk mu wszedł, a tu mi CK strzelił. To już miał 28% na strzała. No nie, dobra, więc dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym. Myślę, że dam radę już naprawić jego tą bestię tutaj z R9. RAMu nie ma, ponieważ RAM przełożyłem o tu do tego tutaj, tam nic nie widać. Tutaj RAM wsadzony ładnie. Najnowszy. No ale no, tak się mówi, jak się mówi, to nie działa, no po prostu, no nie działa. No, czemu nie działa, to nie wiem. No jestem, nie wiem, jestem chujowym informatykiem. Nie mam zielonego pojęcia, czemu nie działa. A więc dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym. Subskrybujcie mnie, zostawcie łapkę w górę. Elo.